Serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić wyprawę do kopalni. Zwiedzimy całą kopalnię. Postaramy się jak najwięcej zwiedzić. I zostawiajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem.
I wykopiemy dużo miedzi.
I wpadajcie na mój kanał. I będziemy zbierać jak najwięcej surowców. Ty masz tarczę? Ej, czekaj, ja sobie wrócę zrobić tarczę tylko szybko.
Dobra, to czekaj, to zrobimy to najpierw przygotowanie.
No.
Albo to wiem. To będą przygotowania do kopalni ten odcinek.
Nie.
Przygotowania do wejścia.
Od razu wszystko. Tylko zrobimy dłuższy filmik. Ty masz płytę albo marmurową. Masz najlepiej. O, tu jest.
Nie masz, a po co ci? Nie, to jest na wioskę.
Dobra. Nie powiem.
To jest stwórz coś. Talizman zdrowia. Taki czy taki?
Jak coś w tym pierwszym, to się moje robi. W tym.
No ja wiem. Ej, w ogóle my stworzyliśmy sobie
Ty, ja muszę mieć lodową skorupę.
koło.
Masz lodową skorupę?
Jeszcze pytasz?
O! Dasz?
Daj co? Ile potrzebujesz?
Jedną.
Masz 6.
Dzięki. Aha. Okej. A jeszcze po... Ej, masz linkę?
Linkę nie, musimy stworzyć.
A jak się robi linkę?
A wiesz, gdzie to się robi? Musisz stworzyć kołowrotek, czyli potrzebujemy 15 drewna, 5 drewnianych kij i 8 desek.
Nic nie zrozumiałem.
5 desek mam, 9 drewna mam, jeszcze tylko bierzemy drewno, potrzebujemy 5 kijków, potrzebujemy 8 desek. To najpierw 3 deski. Ty to wiesz co, po prostu rób nam w tym. Rób nam bronię, jedzenie, a ty, bo ty chyba za bardzo nie kumasz, nie?
No.
Bo ja z Mentosem dużo grałem w Lego Fortnite. Mogę ci potem pokazać świat,
Dobra, ale my robimy własny świat Skibidi Sigma Boy.
który będzie lepsiejszy. Będzie lepsiejszy.
No. Będzie tu cała wioska.
Ile potrzeba kijków? A, dobra. 5.
Nie wiem.
5 potrzeba kijeczków.
To tu.
Mam tu 25 granitu. Gdzie jest marmurowa płyta?
Przecież ja tu wstawi...
Ja mam.
To daj 20.
Ja mam tylko 6.
Co? To ja ją tak to do...
Marmuru. Znaczy ja mam tylko marmuru, marmuru, mam.
A dobra, nie, dobra. Mam.
Co to się stanęło?
O, możemy już zbierać miedź. Tylko nie wiem jakim kilofem za bardzo niestety. Stwórz se marmurowy od razu.
Ale ja nie wiem jak.
Z marmuru. Cześć.
Ale ja mam marmur. O to czekaj. Kilof. Głównie. Granit. Ale czekaj, muszę marmur sobie, marmurowe płyty zrobić.
Pnącza mam.
Marmurowa.
Ile trzeba było linek do... Czego, co ja tam chciałem w ogóle zrobić?
To, co jeszcze potrzeba?
Ty chciałeś linki? Ja chciałem... Ile chciałeś linek?
Czekaj, jedna. Co to jest?
Stworzę akurat i tak 5.
Ej, ty masz chyba ząb, wilczy pazur znaczy chyba. Czekaj, albo jest gdzieś w skrzynce.
A jaki potrzebujesz?
Obojętny, ale czekaj.
No to weź se...
Biały, al...
Masz.
O, dzięki. Na ciebie to zawsze można liczyć.
Mhm. Wstawiam wszystkie pnącza na linki, bo linki nam są potrzebne. Masz tą jedną twoją linkę, którą chciałeś. Co ty ją wziąłeś? Nie, tu jest. Masz linkę.
Chwila.
To mam se wziąć? Mam se wziąć. Idziemy po wilki, idziemy po wilki, idziemy po wilki, idziemy po wilki, idziemy po wilki. O! Nie wiem, czy nie zebrać sobie przy okazji Rift Krystali, bo to chyba jest to. O, wilki. Panowie, ja do was strzelam. No, a ma tam skuszy niezłego. O, opuszczone miasteczko.
Wróciłem.
Gdzie byłaś?
Nigdzie. Pokazywałem wioskę naszą.
A.
Dobra, mam. Kilof. Stwórz. Jezus! Nie to! Ja zrobiłem granitowy.
Co z tego?
No tak.
Ty, mam beczkę z dynamitem.
O nie.
<laughs> Idę wysadzić coś.
Nie ale nie tutaj.
Nie, do wioski to nawet tego nie doniosę, stary.
Z daleka od naszej wioski.
Mam jakieś takie jakby opuszczone miasto, że tak to nazwę. Ma ognisko.
Idę do ciebie.
Zbugowałem się w beczce. Ty prawie by mi pająk beczkę podpalił.
<laughs>
Siema panowie, rzucam wam beczkę z dynamitem. Ole ich. Uhuhu, za 3 punkty. <laughs> O, jest ten, cześcik. Siema stary. Ja się tylko pozwolę, że ja się zlutuję, dobra?
Ej, chodźmy powoli do tej burzy później. Ale to na następny odcinek.
Do burzy. Burza, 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 burza. Ty! Mam książkę run?
Ej, masz te linki w końcu?
Okej.
O, zobacz co ja mam.
Robią się.
O kurde, ale to się niszczy bardzo. Ta kula. Jaki ten kilof jest duży.
Ty!
Ty, tu jest jeszcze jedna kopalnia. To my, trzy, to jest trzecia.
Wiem, bo mamy dwie. Mam marmurową kuszę. Chcesz granitową?
Nie.
Nie chcesz kuszy? Dam ci.
Albo dobra, daj.
Wiesz, że kusza jest najmocniejsza.
Naprawdę?
No.
Malinki, ma malinki. Dla Natusia i rodzinki. Dobra, dasz?
Proszę.
Dzięki.
Proszę.
Granitową siekierę mam.
Masz siekierkę. Już?
No, z skrzynki drpnąłem. O.
O, kości se zbiorę.
Ale mam 0 strzał.
Dam ci potem.
Ty, tu dużo czegoś jest.
Bierz trochę kości, bo chyba nie mamy w ogóle.
Ty, ja mam 80 drewna.
No fajnie.
Ja zbieram malinki. O, znowu ten bóg. No, widzowie, a. A ja przez chwilę...
Że mnie trafił w...
A ja w ogóle zapomniałem, że my w ogóle odcinek nagrywamy.
A, to jednak nagrywamy.
No. O kurde, mam wilka jakiegoś szkieletowego.
Ej, ja muszę nacisnąć dowolny przycisk, bo inaczej się...
Ała! Ej.
Ej, ja muszę nacisnąć dowolny przycisk, bo inaczej się telewizor wyłączy.
Aha.
Mogę nacisnąć, wiesz jaki przycisk wyłączenia?
Nie.
Ej, jak skończymy odcinek, albo czy widzowie mogą dać znać w komentarzu, o, możemy stworzyć później.
Co to?
Właśnie to z esencją. Czy widzowie chcą, czy ty chcesz, żebyśmy weszli na świat mój z Mentoskiem. W sensie Mentosek już tam nie gra, tak jak w sumie ja.
Mhm.
Bo mieliśmy fioletowe rzeczy. W sensie mieliśmy tak z, no może z 15 mieczy świetlnych.
Wow. Co?
No trochę nafarmiło się, nie?
Ej, dobra, ja sobie wezmę te linki.
Ale nie wszystkie.
Ty, ja miałem...
Trzy mi daj. Chyba nie, a nie, dobra, nie, weź sobie wszystkie.
Ty, ja sobie muszę zaraz ekwipunek wyczyścić, bo... Człowieku, ja mam cały ekwipunek zawalony.
Też mam zadanie. Masz trzy linki, czy już nie masz?
Mam wszystko. A, linki 3, mam 5.
To daj trzy. Tą babę to co najwyżej możemy stąd wypierdzielić.
O, idealnie 3.
Jej tak nienawidzę.
Czekaj, gdzie on jest? Ty, bo ja nie widzę już tego. Są dwie, a, dobra.
To czemu się trzęsiesz?
Ja się nie trzęsę.
W sensie nie je.
Ty. O, dobra. Ty, bo ja zimno czuję bez tej pochodni.
Gdzie jesteś?
Tu.
Chodź tu. Masz.
Co to? No.
Zakładaj to.
Ej, no. A, gdzie to mam założyć? A, dobra, wiem.
Tam po prawo na dół. Idź spać.
O! Mam o jedno serce więcej!
Idziemy do kopalni.
Czy tam o dwa nawet.
No. O jedno.
O. To fajne to jest.
O jedno czy o dwa? O jedno. Ile trwa odcinek?
Odcinek trwa już 11, no 12 minut.
Ty, to mało. Motylek. Tu jest motylek.
Gdzie?
Tu. Ja za nim pójdę.
Dobra. Ty jakiś...
No i znowu wchodzisz na tą kopalnię, motylku.
Dobra, idziemy do tej kopalni.
No tyle.
A. Dobra, to ten filmik będzie się nazywał Przygotowania do kopalni.
Przygotowania. Mówiłem.
A ja zaraz przyjdę.
Dobra. Dzięki!
Halo? Halo? Bienio?
<laughs> Albo.
O. Czemu się nie odzywasz?
Specjalnie. Wstawiamy marmuru po 15, żeby się szybciej zrobiło. To kończę odcinek i robimy nowy.
Dobra. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem,
Haju baju. Suba. I komentarz.
zostawcie komentarz,
Ogórek. Albo nie.
nie, idziemy do kopalni, hashtag idziemy do kopalni.
Kamień. Kamień. Kamień.
Albo miedź, bo potrzebujemy sztabkę miedzi 15. No. Więc zostawiajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wpadajcie. Nero.